Witam w Jak T V. Jak ochronić szyję przed mrozem w piękny sposób? Otóż najlepiej wybrać jakąś piękną chustę albo jakiś piękny szal. W tym przypadku mamy z czystej wełny chustę ludową, naszą polską z cepeli, która ma przepiękny wzór i przepiękny kolor i przede wszystkim jest ciepła. I żeby było jeszcze cieplej w naszym zimowym płaszczu, można tę chustę oczywiście tutaj o, włożyć w dekolt, wtedy na pewno wam, nam nie będzie wiało, ale jeszcze dodatkowo, żeby była podwójna warstwa, okręcić wokół szyi. Wygląda to niezwykle efektownie i na pewno będzie ciepło w takiej ludowej chuście. Tutaj dosyć duży, gruby i szeroki szal, który można założyć w takim sposób. Ja pokażę, jak to zostało zrobione. Otóż mamy taką długość szala, składamy go na pół, robimy tutaj taką pętelkę, po czym zakładamy wokół szyi i przeplatamy przez tę pętelkę dwa pozostałe rogi szala. I przez to, że on jest taki gruby i długi, to idealnie ochroni nam szyję. Mój z kolei szal, powiedziałabym, że jest bardziej fantazyjny, ale tak naprawdę też grzeje, dlatego że tych sznureczków jest tutaj bardzo dużo i też są z czystej wełny. Pamiętajmy, że ta tkanina, z której wykonany jest szal, jest bardzo ważna, bo prawdziwa wełna najbardziej grzeje. Kolejna propozycja do ożywienia starego płaszcza to znowu zmiana szala. Ja, jak widać, mam teraz szal taki dosyć gruby, też i długi, bardzo ładnie tutaj kolorystycznie dopasowany do mnie i na pewno ożywi smutną zimową aurę. Natomiast do takiego różowego płaszcza można założyć taką niezwykle efektowną plątaninę sznurków i wełny. Otóż jak to się robi, można to też samemu zrobić w domu. Jest taka oto pętelka, przy czym zakładamy to wokół szyi. Proszę bardzo, pętamy. O. I tutaj, żeby było cieplutko, przeciągamy przez tę pętelkę. I jest to forma golfu, przy czym z bardzo cienkich nitek, ale tak naprawdę jest w tym niezwykle ciepło, ale też wygląda nietuzinkowo, efektownie i pomimo wszystko elegancko. Fajnym też rozwiązaniem są oczywiście słynne kominy. Komin też można samemu zrobić w domu, dlatego że jest to po prostu rura z wełny, ale też bardzo ciepła, można go w różny sposób ułożyć na szyi, ale też w razie już prawdziwego mrozu można też założyć taki komin na głowę i wtedy będzie nam mało, że ładnie będziemy wyglądać, to dodatkowo będzie bardzo ciepło. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, subskrybuj mój kanał. Kliknij tu.